Już trzydziestego lipca zapraszamy na kolejną aukcję młodej sztuki w domu aukcyjnym DESA Unicum. W katalogu znalazło się pięćdziesiąt sześć wyselekcjonowanych prac, które pójdą pod młotek. Wcześniej zapraszamy Państwa na wystawę przedaukcyjną, na której prezentujemy wszystkie prace znajdujące się w ofercie. Wśród najciekawszych prac znajdujących się w katalogu na uwagę zasługuje obraz Teresy Legierskiej, na którym artystka umieściła mnóstwo małych postaci. Każda z nich trzyma w ręku polską flagę. Widz, patrząc na, na prezentowaną pracę, ma wrażenie, że całość kompozycji ulega drganiom. Wydawać by się mogło, że jest to obraz polityczny, jednak jak mówi sama Legierska, ma on symbolizować poczucie wspólnoty, dążenie do zmiany na lepsze. Błękit w obrazie Teresy Legierskiej ma symbolizować czystość, stałość uczuć, wierność i trwałość. Aukcje młodej sztuki w domu aukcyjnym DESA Unicum organizowane są już od dwunastu lat. Niejednokrotnie okazywało się, że pokazywani i sprzedawani u nas artyści osiągali sukcesy wystawowe i międzynarodowe. Dziś już wiemy, że projekt aukcji młodej sztuki spotkał się z niezwykłym entuzjazmem miłośników sztuki. Dlatego zdecydowaliśmy się zorganizować aukcję również w wakacje. W katalogu lipcowej aukcji młodej sztuki nie brakuje prac, które myślą przywołują nam wakacyjne, letnie wspomnienia. Wakacyjne motywy znajdziemy między innymi na obrazach Pauliny Zalewskiej, Natalii Sroki, Marty Bileckiej czy Magdaleny Kępki. Wszystkie prezentowane prace w katalogu licytowane będą od tysiąca złotych. Zapraszam do zapoznania się z całym katalogiem aukcji młodej sztuki na naszej stronie internetowej desa kropka p l. Aukcja trzydziestego lipca odbywać się będzie bez udziału publiczności na sali. Zachęcamy Państwa do składania zleceń stałych, telefonicznych oraz licytację na żywo przez aplikację mobilną.